Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaproponuje w niedzielę wieczorem kino letnie. Zapraszamy na Zielone Zaplecze i film pod tytułem Książę. Wstęp jest bezpłatny.
Gorące zaproszenie kierujemy do wszystkich tych, którzy mają ochotę na obejrzenie pod chmurką filmu Książę, ekranizacji przygotowanej przez Wielką Brytanię w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to nasza współpraca, zapraszamy na film, który wynika ze współpracy z firmą Pepsi i możemy już teraz gorąco Państwa zaprosić na ekranizację kina na Zielonym Zapleczu w najbliższą niedzielę, osiemnastego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej. Film opowiada o słynnej kradzieży obrazu Francesco Goi, księcia Wellingtona, który to obraz według angielskiej agencji ścigania jest wydarzeniem na wielką skalę i na pewno jest przygotowany przez jakąś wielką szajkę. Nic bardziej mylnego. Okazuje się wykonawcą tej kradzieży taksówkarz, ale jest to taksówkarz, który ma bardzo dobre serce i chce w ramach oddania tego obrazu w ręce Galerii Narodowej w Londynie uzyskać co najlepsze dla najuboższych, więc jest takim brytyjskim Robin Hoodem. Oczywiście zapraszamy Państwa w no, ciepłym anturażu. E, Wieczory już sierpniowe to taka dosyć zimna pora, więc dobrze, jeżeli Państwo będziecie mieli ze sobą kocyk, e, oczywiście coś ciepłego do wypicia. My zapewniamy leżaki, więc mam nadzieję, że nic tylko przyjść, zrelaksować się w niedzielny wieczór.
Dodajmy, że film trwa półtorej godziny.